Dymam ją jak chcę. Uuuu! Hej, cześć, witajcie! Z tej strony oczywiście RasTi, a to jest kolejny odcineczek na serwerze, o którym kochacie, uwielbiacie ten serwer, uwielbiacie, kochacie, nie wiem, co tam jeszcze robicie, ale, ale, ale brakło mi słów, więc witajcie jak najbardziej na spokojnie, z tej strony oczywiście ja, RasTi, i dzisiaj znajdujemy się na serwerze, jakim jest four life, oczywiście na Multi-Deft Auto. I ogólnie, ogólnie, ogólnie chciałem wam się pochwalić oczywiście nowym green screenem, który jest za wasze pieniądze z tyłu. Nie no, tak na serio to nie, nie, nie. Ale cii. I ogólnie w tym odcinku chciałem wam pokazać te Elegy, czyli to jest Elegy dwa dwa, pierwsze na serwerze, akurat tak się składa. I ogólnie chciałem wam powiedzieć tak jakby w tym odcinku od zera do driftera i mniej więcej chciałbym was też przekonać do kupna tego Elegy. Po prostu dlaczego warto zainwestować w taki pojazd. Więc tak. Myślę, że warto zainwestować w ten pojazd, ponieważ jest to pojazd, który ma jedno z lepszych przyspieszeń ogólnie na serwerze i ogólnie ma szansę na spokojnie z takim turizmem jak Infernusem i na jednej czwartej spokojnie bierze każdy pojazd. Dla, dlatego dzisiaj sobie nagrywamy taką małą serię. Może nie serię, gdzie po prostu będą tak bardziej takie odcinki na luzie z For Life'a. Oczywiście pozdrawiam tutaj Peroiza, który się dołączył na, na mechaniku. I miło, że wpadłeś na odcinek, żeby tak sobie ze mną pojeździć, żeby nie był sam i żeby nie było mi smutno. I, i chciałem ogólnie zrobić taką małą seryjkę od zera do driftera.
Od zera do driftera.
I jaką właśnie będziemy sobie śmigać tak na razie po For Life'ie, tym pięknym Elegy, które jest naprawdę sztosiwo. I jedziemy, wam właśnie zaprezentuję, jak one śmiga na dwa, na napędzie cztery na cztery. Jest to oczywiście Elegy dwa dwa. I myślę, że przekonam was jak najbardziej do kupna takiego pojazdu, ponieważ jest to naprawdę świetny pojazd, że myślę, że można zainwestować każde, każde pieniądze w taki pojazd. Zobaczcie, jak to, jak to świetnie wygląda, to kozak to wygląda. To jest tak kozacki pojazd, że po prostu... A, aż mi się serduszko rozkleja. A tak czy jak pojedziemy sobie teraz na jedną czwartą. Chyba widzieliście, jak ten pojazd śmiga w odcinku Testujemy Turbo, oczywiście z For Life'a, bo był to jeden z lepszych pojazdów, do którego można było zamontować te turbo i do którego by się najbardziej nadawał. A więc na razie się przełączymy może seryjkę na tył i będziemy już sobie driftować, aby się nauczyć driftować. Gram w M T A od około sześciu lat, ale myślę, że jakimś najlepszym drifterem nie jestem, a chciałem taki, wiesz, to wiecie, takim, tak się pochwalić, od, od zera do driftera i lecimy bokiem i kurwa mać, nic nie wyszło, nie wiem, przepraszam. Ale dobra, lecimy dalej i, i, i trochę gazu, trochę gazu, ale nie da się tak zbytnio tym, bo kurczę, no.
Ajajaj, lecimy, lecimy. No i wszystko psu w dupę. Nie nauczy się tak dobrze driftować. Kto, kto umie dobrze driftować, niech się zgłosi w komentarzu, napisze ja. I ja chętnie przyjdę na takie lekcje, może ktoś mnie nauczy dobrze jeździć, bo ja to, ja to taki wiecie, no amator, amator game. Ewentualnie znam jeszcze Arturka, który naprawdę świetnie jeździ, świetnie driftuje, bo to naprawdę kozak, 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 kozak kierowca, kozak drifter. No i generalnie no, L S G naprawdę jest świetnym pojazdem. Aktualnie te, które mam, to jest szesnaście tysięcy przebiegu ma na koncie. No i jak na razie jeździ, odpala, hamuje, więc no co no, co tu więcej powiedzieć, więc możecie sobie teraz włączyć stoper, aczkolwiek może sam go dodam. Poczekajcie, poczekajcie. Ja tu stoperu nigdzie nie mam, ale tak czy siak zmieniamy sobie napęd na tył i ogólnie, uwaga, uwaga, startujemy na trzy. Raz, dwa, trzy, patrzcie na ten licznik, nie mam teraz turbo załączonego, ale i tak nic nie szkodzi. Uwaga, uwaga, a nie, mam jedną chyba, jedną chyba mam do skorzystania. Dobra, więc patrzcie na te turbo, jak teraz ruszę z turbo, patrzcie, patrzcie. Bo to jest naprawdę stinks, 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 jeszcze raz stinks. Uwaga, zapnijcie pasy, bo będzie grubo. Uwaga, dwójka, dwójka, X D. Dobra. I poszli, rura. I z turbo, patrzcie od razu jak na ten licznik, jak to śmiga. Po prostu to jest taka, taka perła, że ja... Kozak, kozak auto, nie? Kozak auto. Polecam oczywiście, kurna, każdemu, bo... No, widzicie, aż tego każdego tutaj wgniata fotel. Lol, co nie? Co nie? Niczym Mercedes Friza. Friza. Jezu, Mercedes. Jak ja to napisałem. Ale generalnie tak, widzicie, no to jest kozak auto i myślę, że każdy powinien mieć taki pojazd pod swoim domem, bo to jest naprawdę kocur. I tak widzicie, widzieliście ile, w ile sekund on przyspiesza po... do dwustu sześćdziesięciu. Dobra, teraz sobie ruszymy elegancko bez turbo i patrzcie, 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 patrzcie na to. trzy, dwa, jeden, rura! Psiup! I patrzcie, no i tak nawet jakby, nawet, <laughs> nawet jakby, no zobaczcie, no to jest i tak kocur taki, że no nawet, nawet bez tego turba to po prostu to auto leci, leci samo mknie, auto jedzie, samo zmienia biegi. Patrzcie, no, no, no taki multi w tych dreadach, nie, idealnie. Dobra, i ogólnie no, to nie wszystko, co chciałem wam pokazać w tym odcinku, nie chciałem się po prostu pochwalić tym pojazdem, po prostu chciałem wam powiedzieć, że naprawdę fajne takie coś i można się tak fajnie patrolować, bo tego nitra, który ma zamontowany ten samochód, nie widać. Po prostu ten gracz, który na G jedzie, on nie wiedział, że taki, taki samochód ma nitro wbudowane i ogólnie dlatego był tak zaskoczony. Patrzcie, jak teraz na autostradzie tam weźmiemy ładnie. Ale tak czy siak z napędem na cztery buty, fuck, ale żem, ale żem wywalił. Z napędem na cztery buty I tak ładnie może polatać bokiem. Wiem, że nie powinien latać bokiem z napędem na cztery obroty, ale to jest aczkolwiek Multideft Auto San Andreas, gdzie takie rzeczy się zdarzają. I włączamy sobie teraz turbo i patrzcie na to, jak tutaj lecimy teraz do końca elegancko, butla leci sobie tam, ale my lecimy dwieście sześćdziesiąt i się nie zamierzamy zatrzymać, bo to jest naprawdę kozak auto, jeszcze raz to powiem. O, rekrutacja do Police Academy, o, kto chce to zainteresować? O, ktoś tam pod prąd jedzie, już go gonimy. Jest to Buffalo chyba, ale i tak patrzcie, no to jest taki kozar, że kozar, że... O, man, dobra, karmę dostał, karmę dostał, dostał pita za to, że ładnie, ładnie pod prąd pojechał. Dostał, co to, ktoś... Ten jest taki czarny, że go nie widać. Jezu, ale to źle zabrzmiało. Ale to źle zabrzmiało. Pozdrów, co? No to pozdrawiam właśnie, bo właśnie nagrywam. <laughs> Pozdrawiam Milas, pozdrawiam. Ale nieładnie tak skracać, powiem ci, nieładnie tak skracać, więc yy, no karma, ten taki pit. No aczkolwiek no, dobra, widzieliście, każde auto porobi. Ogólnie mam w planach jeszcze coś z tym turbo zrobić, bo fajnie można patrolować graczy i w ogóle, ale no na swoją... Wow, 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 ja teraz nie gram na słuchawkach. Aczkolwiek no... Pe pozdeły dla widzów Rastiego, no to również pozdrawiam. Ej kurczę, ja tu chciałem podriftować na tym rondzie. Ja tu chciałem podriftować, wiecie co? Co? Ej, tu tych barierek nie było. Tu tych barierek nie było, coś mi się zbugowało. Wow, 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 wow. Dobra. Mm, chciałem tu podriftować, teren zamknięty. No i ciu... Co jest stało, że mam taki ogranicznik? A, bo jest te utrudnienie, już wszystko wyjaśnione jest, dobra. Aczkolwiek, yy, dobra, przełączamy sobie ten napęd na tył i będziemy uczyć się latać bokiem. I polecimy sobie pod F C na antenę, bo tam jest fajne bardzo miejsce. Aczkolwiek no i tak te Elegy jest świetne samo w sobie lata bokiem, więc no to jest naprawdę coś, co może każdy bogaty sobie sprawić takie auto. Bo to jest takie coś na zabicie czasu, tak? Nie żeby było takie, jakby to powiedzieć, to nie jest drogie, nie jest takie tanie też, ale coś takiego fajnego, unikalnego, co to jest dla takich bardziej doświadczonych graczy, tak? Przy okazji możecie zobaczyć moją paczkę N B, którą cały czas się w tle reprezentuje. Aczkolwiek no przekoloryzowane trochę to G T A z tym jest, ale mi się podoba. E, w ogóle nie, nie testowałem z tym, jak pójdzie z tym napędem na tył. Jak myślicie? Kurczę, no teraz, yy, teraz, no nie, to utrudnienie dało, no. Dobra, jakbyśmy tutaj się skrócili, mogę? Mogę czy niezbyt? Dobra, nie chcę mi się tam... O, o, dobra, jeszcze jechaliśmy, przejechaliśmy. Jest git. Chyba mi nic nie, nie zrobił za to. Nie chciałem. Dobra. Jedziemy sobie dalej, rura, lecimy tam, lecimy tutaj i generalnie lecimy tam. No. Więc taki bardziej na spontanie odcinek, a bardziej stworzyłem ten odcinek po to, żeby przetestować nowego green screena, który zakupiłem. Jest on właśnie w tle i chciałem nagrać jakiś odcinek tak na szybkości, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ale taka seryjka od zera do driftera, czemu nie? I chciałbym wam tak samo przekonać, dlaczego ten pojazd warto kupić, dlaczego on jest taki świetny. I teraz włączamy turbo i ciekawe, jak będzie latał z tym. Wow, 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 wow. Damn! Ale leci bokiem. Ale leci bokiem, bo mam teraz na, na tył.
Kurna, ledwo go ogarniam. To jest takie coś, że po prostu w fotel tak wgina, o, tak o. Kozak, kozak, kozak. Jak odczucia? Kozak auto, nie? No, w ogóle, kto oglądał do końca, niech policzy, ile powie kozak, ile powiedziałem kozak, nie? Dobra, kozak, już koniec tego kozakowania. Ale lecimy sobie na skręty i tam Must No Fest Elegy, dokładnie, Must No Fest. O, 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 ładnie wyszło, ładnie wyszło, o i no i się z-, zwaliło, no. Ej, może bym taki coś zrobił jak y, y, Elegy Multidrift Auto Cinematic, jak z tym testowaniem aparatu, wiecie co, że takie ładne ujęcia jak driftuję, aczkolwiek to muszę się na początku dobrze nauczyć driftować, ja to w nocy kradnę. <laughs> No już, kurna, moja blacha. Oddam do tego, oddam do, oddam do, no i jeb, fotoradar, kurna. No i pieniądze się poszą walić. No właśnie, dawajcie donaty, bo pieniędzy brak. No żartuję, kappa, żeby tego nikt nie brał na poważnie, ja po prostu takim, takim śmieszkiem. O, no i ciulnia, i ciulnia, i ciulnia. Ogólnie też chciałem się zapytać w tym odcinku, co byście zaproponowali do mnie, abym nagrywał na mój kanał. Bo akurat mało rzeczy, które mogę nagrywać. Aktualnie wymyśliłem taką serię jak y, obczajamy serwery Multidrift Auto i generalnie myślę, że to będzie naprawdę dość spoko seryjka. Aczkolwiek to zobaczymy, czy wyjdzie w praniu. I, i, i jedziemy sobie na te skręty i spróbuję zrobić challenge, czyli przejechać cały skręt na drifcie. Aczkolwiek, dobra, lecimy, nie no, tak się nie uda, no. Tak się nie uda, jest, jest za słaby. Ale widziałem, że ktoś tak ładnie leciał, tylko to, to trzeba też handling do tego, dobra, ale zwykle... Zwykle leci też może być. Zwykle leci też może być, tylko trzeba mieć umiejętności, żeby to jakoś wyglądało sensownie, a to dupa nie wygląda. Dupa nie wygląda i dupa nie, nie robi jakoś sensownego tej generalnie ruchu, aczkolwiek... No kurno, no tak się, tak, tak to, o dobra, to było wykontrolowane, to było ideolo, to, to, to mi się podobało, to było tak, tak dislike. No, tak mi się podobało, o, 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 ale lecimy. Akurat komuś da bazę, wjechaliśmy. I właśnie, poszukuję nowe, o, aż lagi dostałem od tych shaderów, co tu są, wow, aż cinki dostałem. Wow, damn. Dobra, i ogólnie musimy stąd jechać, bo to są jakieś za dużo pojazdów. Aczkolwiek zjeżdżamy i... I, i... No jakoś mi to driftowanie idzie. Dobra, dajcie mi w tym odcinku znać, co wy na taki, na takie typowe luźne odcinki, co wy na to, co wy na to, co wy na testowanie dalej z tego turbo, bo mi się naprawdę podoba ten samochód. I myślę, żeby sobie założyć turbo do, do tego, do, jak to się mówi, do Infka, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, bo Infek już samo w sobie jeździ tak dużo, jakby to można powiedzieć.
Więc, więc to nie jest też jakieś porywające, nie? Nie jest jakieś też porywające. Aczkolwiek no spoko, spoko zawsze jest ten. Spoko zawsze jest taki dodatek do tego pakietu Infernusa, nie? Dobra. Zjeżdżamy sobie teraz na drifcie na dół. Jak myślicie, uda się? Ja myślę, że się może udać. I lecimy bokiem, lecimy bokiem. Tutaj zawijamy. Kurna, już nie wyszło tak dobrze jak chciałem, ale no dobra, no. Kurna, to muszę szybciej skręcać, żeby... O. Ja tu dam Artura, żeby się ze mną zmierzył. On, on, on to umie, on to umie. On to umie. On to umie driftować, więc... On to umie driftować, więc yy, na pewno pokazał nam, jak się driftuje. I generalnie, no słaby jestem w te drifty. Słaby jestem w te drifty, więc od zera do driftera to się raczej nie uda. Aczkolwiek, no, myślę, że was przekonałem do kupna takiego pojazdu jak Elegy, ponieważ yy, jest to naprawdę dobry pojazd, nie jest on w złej cenie, bo taki jeden osiem chyba się kupi za trzysta koła z dobrym tunem już. Więc yy, to chyba wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał odcinek, dajcie tutaj lajka, łapeczkę i ostatnio było sto trzydzieści łapek pod testowaniem turbo, więc naprawdę mi się to podoba. I patrzcie, co teraz robię z tą taksówką. Dymam ją, dymam ją jak chcę. Uuuu, Dame, przepraszam. Kurna, nie chciałem z tym turbo tak wywalić, ale widzicie, to jest odpalanie turbo na, na zakręcie. Czekaj, ja go przeproszę, przepraszam. Dobra, w tym odcinku to wszystko, mam nadzieję. I do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnym... Macie, to masz te pieniążki. I myślę, że wbijecie, wbijecie na następny odcinek. Więc to był dla was oczywiście, mówił do was RasTi. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Wierzę w nas, czas coś uwierzyć. Żyjmy tak, jakby jutra miało nie być. Choć coś złego spotkało nas kiedyś, trzeba to przeżyć, jakby jutra miało nie być. Wierzę w nas, czas coś uwierzyć. Żyjmy tak.